Rozpoczynam swój własny projekt słoik, a zainspirowała mnie Zuza z Zaksiążkowanych. Ja też mam sporo takich książek, po które nie mogę się zabrać i to tylko ze względu na motywację. Spisałam każdy nieprzeczytany tytuł, a teraz widzicie moment losowania. Najbardziej obawiałam się, że wylosuję reportaż, ponieważ przygotowuję się do ostatniego zaliczenia w sesji, a takie połączenie nie byłoby dobre. Los jednak mi sprzyjał i jak widzicie, wylosowałam Niespokojnego ducha. Przez moment nie mogłam sobie przypomnieć, co to za książka, ale jak tylko spojrzałam na półki i zobaczyłam autorkę, to od razu byłam zadowolona. Ponieważ jest to książka autorki Rebeki, a ona bardzo mi się podobała. Także ja zabieram się do czytania i oczywiście jak tylko uda mi się skończyć tę książkę, to wrócę tutaj i podzielę się z Wami moją opinią na jej temat.